Razu. Pięknie.
Spacer z gratem jest to pierwsze, pierwsze tego typu wydarzenie na terenie naszej gminy. Do jego realizacji przyczyniły się cztery sołectwa. Sołectwo Burkatów, Sołectwo Grodziszcze, Sołectwo Krzyżowa i Sołectwo Makowice. Jest to y, naszym zdaniem wyjątkowe wydarzenie, bo w ten sposób chcielibyśmy uś- y, świętować święto flagi, które odbyło się drugiego maja. Niestety ze względów y, atmosferycznych nie, te wydarzenie nam się nie udało. Ale nie podaliśmy się.
Pomysł na tego typu wydarzenie zrodził się zimą tego roku. Nawiązaliśmy współpracę z przedstawicielami grupy Wrocław z Gratem i stworzyliśmy taki event, wydarzenie, które miało miejsce mieć właśnie drugiego maja. Na nasze zaproszenie odpowiedziało wiele osób. Jest tutaj około sześćdziesięciu osób, nie tylko z terenu naszej gminy, ale także z terenu Wrocławia i okolic oczywiście, Legnicy i Jawora. Są naprawdę wyjątkowe perełki, jeżeli chodzi o dziedzinę motoryzacji. W dzisiejszym wydarzeniu brali również udział rowerzyści. Był to zorganizowany przez Gminne Koło P T T K Teraz Sudety rodzinny spacer z flagą.
Jako Gminne Koło P T T K Teraz Sudety zaprosiliśmy na spacer z flagą rodziny, naszych sympatyków, członków gminnego koła. Zebrała się niemała liczba chętnych, bo pojechało sześćdziesiąt pięć rowerów. Wszystko w ramach rekreacji, w ramach miło spędzonej niedzieli. Myślę, że pozytywna impreza. Wszystko się udało.
Dziękuję za możliwość zrealizowania tego wydarzenia, bo naprawdę jest przy tych obostrzeniach, które obowiązują teraz, jest to naprawdę nie lada wyzwanie. Zaprosiliśmy wszystkich na spacer, na spacer po gminie Świdnica. Spacer, który przebiegał przez pięć sołectw z, nasz, z terenu właśnie gminy. Zakończyliśmy w Burkatowie i tutaj każdy mógł spokojnie przejść obok tych samochodów, zaglądnąć pod maskę, porozmawiać z właścicielami i, i posiadaczami tych samochod-, tych samochodów. Dziękujemy bardzo za to, że przyjęliście nasze zaproszenie, że mogliśmy Was gościć na, na, w naszych skromnych progach. Dziękuję O S P Grodziszcze, O S P Burkatów oraz wszystkim czterem sołectwom, które tak naprawdę dzięki nim zostało to, to, te wydarzenie zrealizowane. Dziękuję panu Krzysztofowi Jas, dyrektorowi Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Świdnicy oraz pani wójt Teresie Mazurek za to, że mogliśmy to wydarzenie przygotować na terenie właśnie obiektu tutaj i w Grodziszczu, i obiektu sportowego w Burkatowie. Myślę, że na tym nie spoczniemy. Czekajcie na nasze niespodzianki jeszcze w tym roku.